No siemka. Witam bardzo serdecznie na kolejnej transmisji na kanale Hubert M S P. Zobaczmy, jak tam live, czy w ogóle się zaczął. Ja tu sobie otworzę, bo ja lubię tak. Zostawię sobie łapkę w górę. Tutaj niech będzie łapeczka w górę zostawiona. Jestem sobie na koncie siedem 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 A. Moim po prostu nowym superdamskim koncie fajnym. Kolejny look mam, jak widzicie. Mm, możemy dokończyć zadanie. Bo coś tam jeszcze mamy do zrobienia. To ja to zrobię. To ja to zrobię. Tutaj też sobie łapkę zostawię, więc polecam zostawić łapeczkę. Będzie mi bardzo miło. Będzie dobra atmosfera. Taki mam plan. Mam nadzieję, że wyjdzie mi to. Że będzie trochę lepiej niż wczoraj, bo wczoraj nie było nikogo praktycznie na tym live już później, więc liczę, że ktoś przyjdzie zaraz. Mam nadzieję przynajmniej. Ej, co jest? E, aha. Aha. Czemu tak? A no jak pójdę na konto Wertter do pokoju, to pójdę? Okej. Dobra, bo to przecież lognąć się trzeba, bo to się zepsute znowu. To ja to zrobię. Przelogujemy się i zaraz zobaczymy. Ja w ogóle chciałem powiedzieć, że ym, że jestem ciekawy, ile osób będzie na tym live. Mam nadzieję, że ktoś przyjdzie, naprawdę. W tu. Mhm. <sighs> No serio. Hej, idol, no cześć Hanej, hejka. Fajnie, że przyszłaś. Jejku. Mm. Bardzo się cieszę, że jesteś. Bardzo, bardzo mi miło. Naprawdę, buziaczki, bardzo ci dziękuję, że przyszłaś do nas. To już jest zrobione, dobra. To skoro to jest zrobione, to co tam, Hubert? A u mnie dobrze, a u ciebie jak tam? U ciebie jak tam, yy, kochana? Mm, bo chętnie, chętnie się dowiem, możemy pogadać chętnie tutaj. Chętnie z tobą popiszę, po, porozmawiam, może tak powiem, nie wiem jak to nazwać. Chętnie przeczytam, co piszesz. O, tak będzie lepiej. Jak powiem. Z chłopakiem przyjacielem. Brawo, super. Ale fajnie.
Mam nadzieję, że będzie wam się fajnie grało. Wykrzyknik. Oby jak najlepiej się grało. Wam tak. Się gra po prostu dziesięć na dziesięć. Ym, tak, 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 tak. Ja w ogóle dzisiaj nic nie robię. Ja miałem taki dziwny dzień, ale już teraz się poprawia trochę, więc zobaczymy, jak będzie ten dzień wyglądać jakby z perspektywy czasu. Ym, zobaczymy, czy może jeszcze się poprawi, czy coś. Jestem ciekawy, tak szczerze, więc miałem taki plan, żeby zrobić live'a, więc stwierdziłem, że zrobię tego live'a, no bo w sumie czemu nie. Yy, więc tak, jest. I będzie. Yy, mam nadzieję, że będzie. Na pak Unii z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Okej. Jakieś arty przegląda, może co dacie? O Jezus, to jest w ogóle oszust chyba. Tak, to jest oszust. Tak mi się wydaje. Dobra. Yy, patch art. Dobra. Moje live'y są takie, że tak powiem, ostatnio niezbyt. Niezbyt są pożądane oglądalnościowo, raczej nie. Szkoda. Jaki ładny piesek, znaczy wilk, ale ci wym. Ona ma, sekret Kamila ma ten, ma włosy U F O. Znaczy nie U F O, Boże, znowu powiedziałem U F O. Jejku, pomyliłem się. Glitter. Ale to też jest chyba jakaś oszustka, bo ona taka podejrzana jest trochę. W sensie ma mało w ogóle wszystkiego. Wygląda, jakby miała nowe konto. Ma usta końskie i ma tutaj rzeczy. Jakiś pokój. Nie, nie, nie. Ja do pokoju na razie się, się nie wybieram. Dobra, to ja może jej usunę to zaproszenie, bo ja jej trochę nie ufam. Szukam włosów z topu. Yy, szukam włosów i topu z obecnego pakietu do odebrania. Czemu ty dajesz brodę na topu i... Czemu on daje, kurde, swój outfit na ten, brodę daje i włosy daje? On mnie kusi tą brodą. Boże, kolejna broda, stop. Um, a co byś chciał za brodę?
Broda glitter to już inny poziom. Dobra, stop. Mam swoją, jedną, ale to nie znaczy, że nie mogę mieć drugiej. Te brody są, że tak powiem, bardzo cenne, że tak powiem, więc warto je mieć na zapas. Wszyscy szukają ust N Y do odbioru. Śmieszne. On pewnie nie odpisze, bo oni tak robią, że wstawią te arty i później mi nie odpisują. Tak to już jest z nimi, tymi ludźmi ogólnie, tak zauważyłem. A tu co tu, tu, co tu się dzieje w ogóle? Co, jakieś ciastka, jakieś takie. No jemy to, jemy to. Nie no, ja chyba sobie zrobię przerwę jakąś na jakiś czas od nagry- na, nagrywania na YouTubie, bo ja mam jakiś, słuchajcie, antyprime, nikt mnie nie ogląda. Bo muszę zrobić sobie trochę przerwy, bo to nie jest dobry czas, że tak powiem. No nie jest. Jest trochę taki, wiecie co? Taki bym powiedział upadek. Trochę bardziej niż... Szkoda. No szkoda. No trudno. No na razie to po prostu może, nie wiem, jakaś przeminie czy coś. Nie wiem, co mam powiedzieć nawet, aż mi brak słów trochę po prostu. To jest Nikola zaprasza, a my pójdziemy na Forest. Włosy gold. Dzisiaj je dorwałem. Włoski. Dobra, kończę, bo nikogo nie ma.